Cześć, jestem Roksana Pankanin i dzisiaj jestem z okularami. Nie jest ciepło, jest któregoś tam lutego. Ja sprawdzę na telefonie, jest dokładnie 5 lutego, jest 5 lutego. <clears throat> No i chciałam wam tylko podziękować za lajki i za jeszcze za wasze komentarze i suby. Suby przede wszystkim. I dużo dawaliście mi tych lajków, ale no nie mam ich za dużo. Mam jeszcze takie stare filmy, co zrobiłam 3 miesiące temu albo 2. Nie wiem, ale naprawdę bardzo, bardzo szybko je robiłam. Ja wam pokażę, co wczoraj zrobił dla mnie tata. Tata wczoraj zrobił dla mnie takie jajko. Z wydmuszki oczywiście. Olepił to takim niebieskim i różowym papierem i bardzo jest ładne. I mogę sobie położyć na stół. A raz mój brat mi to tak zbił. No bo ja nie wiedziałam, co to jest wydmuszka i tam to blablabla. Ale okej, ale tak na serio to jestem wysoka. No i się trochę ten obniżyłam. O Jezu, zdjęcie mojego taty. Okej, to na tyle w tym filmiku. Hej, ale popatrzcie jeszcze, jak żongluję, poczekajcie. Czary. Nie umiem żonglować. Nie, ja nie umiem żonglować. Ale kurde, widzicie moje oczy, a ja nie chcę wam pokazywać moje oczy. Musicie zgadnąć, czy mam brązowe, piwne, niebieskie. Możecie je znać, ale tak to nie patrzcie. Dlatego założyłam te okulary. Sorry, ale fajnie się w nich czuję. Tylko tak widzę, że wszystko jest brązowe, jak zakładam te okulary. Ale okej, życzę wam dzisiaj miłego dnia, a jutro jest sobota, najlepszy dzień na świecie. No okej, to miłego weekendu. Na razie. Na razie.